Pornografia jest, jest naprawdę źródłem, z którego można korzystać, jeżeli się to robi umiejętnie, jak najbardziej i, i dla kobiety, i dla mężczyzny, ale warunek jest dojrzała seksualność. Czyli jeżeli ja wiem, jaka jest moja seksualność, na co ja reaguję, co jest dla mnie atrakcyjne, mam już doświadczenia za sobą seksualne, to jest w porządku. Kształtowanie swojej seksualności, swoich poglądu, poglądów na temat seksualności tylko i wyłącznie na poziomie i, i, i na podstawie filmów pornograficznych, to jest bardzo, bardzo, bardzo szkodliwe.
Czyli co, możemy pornografię wrzucić do tego samego worka, co żele intymne, co ostrygi i jeszcze pornografię, jako po prostu jeden z afrodyzjaków, czegoś. U, u, d-, gdzie jest granica, kiedy, kiedy, kiedy tej pornografii już jest za dużo?
E, granica... <laughs> To jest, to jest bardzo dobra, to jest bardzo dobre pytanie, ponieważ nawet ta przysłowiowa piękna lampka wina i te ostrygi, jeżeli ich jest za dużo, to jest po prostu za dużo. Nadmiar na pewno szkodzi, ponieważ wszystkiego, czego jest nadmiar, to po prostu nam się nudzi. Natomiast kiedy jest, kiedy jest za dużo, kiedy nie jest to afrodyzjak, czyli coś używanego od czasu do czasu, co nadaje pikanterii, tylko jest to za każdym razem, jest to cały czas. Oczywiście, jeżeli para to akceptuje, jeżeli to lubi, to absolutnie nie jest to problem. Jeżeli ma ochotę codziennie oglądać pornografię przy swoich stosunkach, nie ma żadnego problemu. To, co, to, co w parze para akceptuje, o ile nie, nie, nie jest to zagrożenie dla zdrowia i życia, to jest w porządku. Ważna jest tylko otwartość i akceptacja między partnerami na to.
Kiedy w takim razie iść do specjalisty?
Jeśli nas, jeśli nas coś martwi, tak? Jeśli chodzi, jeśli chodzi o pójście do specjalisty, ja chciałabym troszeczkę to odczarować, bo nie trzeba mieć wielkiego problemu, e, wielkich zaburzeń, żeby do specjalisty pójść. Warto po prostu wziąć partnera czy partnerkę pod pachę, e, pójść na taką jedną konsultację, e, bo troszeczkę jest tak, że o tym seksie się bardzo dużo mówi, ale tak naprawdę wiedzy takiej rzetelnej to tak do końca nie ma.
A do seksuolo-, seksuologa pojedynczo, mimo że jest się w związku?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Myślę sobie, że
Bo pojawił się taki mit, że trzeba namówić partnera na wizytę, żeby się dowiedzieć, czy z nami się dzieje coś złego. Czy jest w takim razie sens iść pojedynczo, kiedy ten partner nie jest chętny?
jak najbardziej. Jak najbardziej. Zazwyczaj y, ludzie nie są chętni, ponieważ y, no, jednak jest ta, ta, ta no, otoczka wokół pójścia do psychologa, a już do tego seksuologa to już w ogóle, y, że musi być coś z nami nie tak, że sobie nie radzimy, że mamy nie, niezwykły problem i tak dalej. To wcale nie jest tak. To tak samo, jeżeli idę do lekarza okulisty, bo nie jestem pewna, czy ta plamka na oku to jest w porządku, czy, czy, coś jest, czy, czy coś wymaga tutaj interwencji lekarza i nie mam z tym problemu, tak?
Profilaktyka.
Oczywiście, że tak. Lepiej zapobiegać niż leczyć, a tutaj można się jeszcze sporo dowiedzieć o sobie i swoim partnerze. Ale myślę sobie, że szczera rozmowa między partnerami to jest podstawa.